Feniks Travel to właśnie Patrycja i Paweł. Ta przygoda połączyła kiedyś nas. Podróżowanie to dla nas magiczny czas. Motocyklem, rowerem, kamperem zobaczycie dziś nas. Feniks Travel, podróżowania właśnie nadszedł czas.
A teraz znajdujemy się w miejscu, które uzyskało prestiżowe miano jednego z cudów Polski dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mianowicie odkrywkowa kopalnia kredy w Mielniku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku została uznana za jeden z szesnastu nowych cudów Polski w plebiscycie magazynu National Geographic. Kopalnia kredy w Mielniku jest jedyną tego typu kopalnią czynną obecnie w Polsce.
Jak nie wiedzieliście, skąd macie do pisania po tablicy w szkole, to właśnie stąd kreda. Jak pani Patrycja?
Gorąca.
Bo ja dzisiaj o temperaturze już dawno nie mówiłem, ale na chwilę teraźniejszą mieliśmy trzydzieści sześć. trzydzieści sześć stopni, sześćdziesiąt pięć kilometrów przejechane, dwadzieścia pięć nam zostało na dzisiaj.
Pięć. Według tego, no.
No, bo dzisiaj tak będzie dziewięćdziesiąt pod setkę, jak mówiliśmy. Dobra, zobaczymy na tych tablicach, bo ja widziałem dinozaura stąd i chcę zobaczyć, czy ja dobrze mówiłem, że tu znaleźli szkielet dinozaura.
O, jeszcze jakiś tam tam. Początki eksploatacji kredy datuje się na szesnasty wiek. Kopalnię w Mielniku można oglądać ze specjalnego tarasu widokowego przy ulicy Dubois.
Patrycja właśnie ze sklepu wyskoczyła, pamiętacie? Jak mówiliśmy o synkaczach? <laughs> Lodziki wchodzą, ale nie no, elegancko.
Proszę pana, ja nie brałam żadnych tych, yy, bo są kurczaki z rożna, podudzia i yy, nóżki. Nóżki.
Moi drodzy, kurczak z rożna. Chodźcie, idziemy po kurczaka albo po łódka. Zobaczymy, co dobrego. Dziękuję bardzo. Także są, jak widzieliście, łódeczka, do tego bułeczki i jedziemy na razie z Patrycją. E, umowa jest taka, że jak się przeprawimy, to dopiero staniemy sobie gdzieś, zjemy udka, e, wypijemy po piwku i, i pojedziemy sobie dalej.
Tak, na spokojnie. I pojedziemy dalej.
Przeprawa. Wygląda to, jakby promem wielki mam, a to będzie tylko taka tratwa.
Czuję się normalnie na maksa, jakbyśmy wjeżdżali rowerami na taki prom Heweliusz. I widzę, że jakieś auto stoi. Nawet chyba dwa. Także czekają na prom. E, no fajnie będzie. Chodźcie. Dzień dobry.
Które tutaj jednego niestety wykończyły.
O,
Bo wygląda fajnie, a tutaj nagle...
wiry są.
Mhm.
No to to są niebezpieczne.
Ale od, od, od kiedy zaczynają?
Od żubrów jedziemy prawie, że.
A tak w ogóle nie wzięli.
Ale, ale żubra ze sobą nie wzięli.
Nie wzięli
No.
No to nie było żubra?
tego.
Był, ale został wypity.
To trzeba go wziąć, go, zabrać go. <laughs> Zanieść go tam na inne tereny.
Tak.
Niech się rozmnaża.
Żubr był. O, ale tam sobie mogliśmy też tutaj na ten pokładzik tam wejść. No też.
Także my już na tratwie zapakowani. Znowu jeszcze kogoś obrażę, że tratwa mówię.
Ile to mniej więcej ma jak gdyby szerokości?
To?
Znaczy rzeka.
Rzeka? No nie wiem. Z pięćdziesiąt metrów? sto? Nie no, ze sto. Gdzie ta Patrycja? Ona się już przykleiła, słuchajcie, do słupka. Ona mówi, że ma chorobę morską.
Chorobę morską.
<laughs> I już się trzyma. A do przepłynięcia będzie miała jakieś sto pięćdziesiąt metrów Buga.
No jak tam rowery? Ile tam u was jest? Kto z kim?
Kto z kim i dlaczego?
I dlaczego tak?
Żubra nie było, no to i siła poszła.
Tak jest.
Kurde, po półtora tygodniu w Warszawie i śród
Kiedy żubr zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści.
promu nie da rady ciągnąć, bo jest to.
Wtedy chętnie słucham człowiek na przeprawie rzecznych opowieści.
Co sobie to znaczy? I to jedną ręką ciągałem, a teraz co ty, kurde?
Hej, haul away, ciągnij go Joe, płyniemy przez Bug małą tratwą. Żubra nie było, to sił zabrakło. Hej, haul away, ciągnij go Joe, linę tę linę stalową, linę ciąg, bo lina zdrowa klei się do rąk. Hej ha, kolejkę nalej, hej ha, piwa wznieśmy. To zrobi doskonale starym rzecznym opowieściom.
I na zlocie byli, na... Ale takie, było zlocie w łeb.
Może ktoś się będzie zżymał, mówiąc, że to straszne wieści, ale to jest właśnie klimat na Bugu rzecznych opowieści.
Nie. Tam zielone, ale Ale po latach były.
No po
Hej, haul away, ciągnij go Joe, płyniemy przez Bug małą tratwą.
A teraz codziennie to.
Jesteśmy już po przeprawie, tam na dole. Została nasza barka, nasz heweliusz. No i teraz już kurczaczka zrobimy sobie z rożna. Nad Bugiem, zaraz po przeprawie, bo jest dosyć fajna miejscóweczka, gdzie Patrycja ciśnie. I ja też już się biorę. Fajna, zresztą widzieliście przeprawę, także bardzo fajna, szybko to śmiga, ja wiem, można powiedzieć jakieś pięć minut chyba trwało, jak się przeprawiliśmy na drugą stronę. Za mocno przypieczona, zobaczcie, żartuję, jest, chyba tam jest jakaś łagodniejsza, jak chcesz. Patrzcie, ale ten kurczak jest cudowny. Smacznego ci życzę. Dobra, ja otwieram mm, e, miód i też siadam. Co można chcieć więcej? Mm. Niż tak dobrze wypieczony, gorący kurczak z rożna przy miodziku i nad samym Bugiem. Smakuje? To najważniejsze. Mm. Super. No i pogoda nam dzisiaj znowu pięknie dopisuje. Jak widać. Ten wrzesień jest lepszy od lipca i sierpnia. Mm. Do zobaczyska. I na koniec Patrycja otworzyła, słuchajcie, sękacza, który się rozpadł mi w ręce.
Odpływają.
O, piękny sękacz. A tu panowie odpływają. Robią kurs na drugą stronę z powrotem.
To tak się nazywało, że to spławiacze, czy?
Flisaki? Mm. Dobre.
I mamy teraz, słuchajcie, wręcz autostradę, a nie Green Velo. Dwa pasy dla rowerów po, po dwóch stronach. Tak szeroka jezdnia. Niesamowicie.
Wind carries echoes through Elori's broken towers, where the throne that gleamed from dragon bone lies now in dusty showers. I remember shadows of those years when magic was the law, and sun would rise in the valleys beneath the crystal thaw. Now only silent rustling from the dry and withered vine reminds me of the promise that still flows through heart of mine. Oh, song of Elori's dusk, a tear falls on the ancient map. Will the time arrive when moon shows us the golden gates bright?
I dojechaliśmy do miejscowości Borsuki.
Old runes whisper softly that the one born of great sorrow shall reclaim the sword of destiny and raise the kingdom from tomorrow. For you, Elori, through the mist, through shadows of dark and dread, I'll play the song that turns the tide of all that lies ahead. I wander down the ancient path where elven armies marched before, where the keeper of the ages held his silent watch by the shore. I am left with but an old cloak and an amulet of jade, and the memory of the queen who left for light that does not fade.
Wiecie, gdzie jesteśmy? Na zakolu Buga. A tu jesteś. To to?
To tak, tylko może są jeszcze, jeszcze drugi jest, bo była ławka taka tutaj ten, ale jeszcze drugie jest chyba.
Także już teraz... Ła!
To oni tu zrobili wieżę, żeby może z wieży będzie widać ten.
No. Mamy już teraz dwa zakola, bo jedno jest, jak Patrycja mówi, gdzieś tam z ławką blisko rzeki. No a my zajechaliśmy...
Musiałabym zobaczyć tam podejść, ale nie, bo to tak było na samym tym, tu vis-a-vis ławka, to nie, to jest bez ławki.
No. Także my zajechaliśmy też od strony wieży, która jest dopiero budowana, jak widzieliście. I tutaj polukać też pięknie. Ale powiem wam, pod kajak malina.
On the mountain peak where stood the altar of salvation, I await the spark, the sign from heavens, the moment of creation. Oh, song of Elori's dusk, a tear falls on the ancient map. Will the time arrive when moon shows us the golden gate's bright trap?
Old Rose whispers softly that the one born of great sorrow shall reclaim the sword of destiny and raise the kingdom from tomorrow. For you, a Lori, through the mist, through shadows, dark and dread, I'll play the song that turns the tide of all that lies ahead. They say that evil wears a face of triumph and its reign shall last, that the legend is forgotten, all the final hope is past. But deep within the forest of the fates, from the beasts.
Patrycja zatrzymała mnie i każe mi wszystkie te stare ziemianki filmować, bo ona uwielbia ten temat akurat. A tu akurat druga. Teraz mamy co dwadzieścia metrów, każde domostwo ma prawie te lodówki. <laughs> Można powiedzieć, że przed Janowem asfalty ciągną się kilometrami, czyli mamy około chyba, idziemy już dwudziestu kilometrów i cały czas tak.
Tak, także już chyba dzisiaj nas nie wywali przed Janowem. Nasz, nasz Wirek i muchomorek.
Nie, zostało nam jeszcze trzy kilometry do Janowa i nie dam się za Chiny, żeby nas gdzieś tam na żwir i do lasu. Ale fajna, fajna dróżka. Dzisiaj naprawdę sporo żeśmy pozwiedzali, jak widzieliście. Także kurde, teraz już na luzie sobie jedziemy do tego Janowa te ostatnie kilometry i odpoczynek. Stary Pawłów. Zajechaliśmy pod hotel Pałac Janów.
A która jest godzina? W sumie zaraz zobaczę.
Nie wiem. Nie żyję na czas. Na moich wyprawach czas mnie nie interesuje.
Ja patrzę, o której przybyliśmy. Pół do szóstej.
Dojechaliśmy do Janowa.
Chyba.
Jesteśmy <laughs> pod hotelem. Tutaj dzisiaj nocujemy? Wszystko jasne. Dalej będziemy jechali tą bryczką. Konik nas zaciągnie.
Zdrówko. W Janowie. Jesteśmy na miejscu pod Delikatesy Centrum. Zimna, fajna Pepsi.
Nigdy nie jest zła.
Nie jest zła, <laughs> słuchajcie, no dojechaliśmy następne prawie sto kilometrów, także jest super. Zaraz jedziemy wypakować nasze jutrzne wielbłądy.
Majdany.
Pojedziemy, że ci przerwę, kupić konia karego. W końcu to Janowo. Karego kupimy w miarę do, za dobrą cenę, no nie?
Tam w rynku właśnie jest ten pomnik z takimi końmi, kojarzysz? Jak tam takie konie i ta stacja C P N-u, która jest najstarsza, ale no, takie tylko, no, nie działająca, ale taka trawa.
Mhm. No, no. Aha, no wiem, no. Czyli trzeba odwiedzić.
Ale kiedy?
No, dzisiaj za minut pięć skończymy Pepsi i Janowo. Dobra, wasze zdrowie, moi drodzy. Zobacz, koniki aż rżą na twój widok. <laughs> Jesteśmy w rynku w Janowie. Podjechaliśmy do super arabskiej, krwi arabskiej koni. I tak to wygląda. Do, dociągnęliśmy jeszcze tutaj. Choć mieliśmy już jechać na swoje spanie. Patrycja pojechała zatankować rower. A tak naprawdę to tutaj w Janowie mamy jeszcze dwa dystrybutory, stare jak świat, jakie kiedyś były tutaj na C P N-ie. Czyli specjalnie <clears throat> Orlen zostawił jeszcze na pamiątkę te dystrybutorki. Ale obiecaliśmy sobie dzisiaj jeszcze fakt faktem, że jak się uda, to kawkę z Orlenu.
Żeśmy chyba od czterech dni.
Patrycja mówi, że od czterech dni. Coś w tym jest.
Czy ty chcesz cynamonowy ten?
Oj tak, bez cukru to ja nie piję.
To ja też. Jeden?
Dwa, minimum. Dziękuję. Także jeszcze kawkę na Orlenku sobie łykniemy i dopiero później pojedziemy dalej.
Ja mówię, że to też taka oldschoolowa do pana. Pan mówi tak. Bo mówi jedna w Polsce, a i w Niemczech jakaś jeszcze z tych najstarszych.
No.
Kawa po czterech dniach smakuje
A, zdrówko.
bosko.
Cztery dni bez kawy i teraz jak pierwszego łyka wziąłem, to żeśmy z Patrycją tak o, No pychota. Naprawdę już chciało nam się okrutnie kawy.
Powinni na promie witać.
Na promie to oni chcieli od nas po żubrze. Żuberki macie może?
Pod Biało, spod Białowieży jedziecie, to już wiadomo było, nie? Żubry są? Nie ma żubry.
No, a ja mówię, nie ma żubra. Kasztelan miodowy był. Po tej kawie już jak zajdziemy na miejsce, to koniec. Prysznic i...
Tych dwóch panów z całym szacunkiem, no super, bardzo fajnych, to tak jak z rancza, z tego pod sklepu.
No tak, tak trochę, tak trochę było. <laughs> No dobra. Po kawce i lecimy. Nocujemy, moi drodzy, dzisiaj w Janowie Podlaskim, jak już wiecie. Już wam pokazuję pokój. E, w ogóle to jest taki hotel e, państwa, którzy mają konie i to mają dwa, na zdjęciach chyba wam pokażę, piękne krwi arabskiej, naprawdę śliczne. No i pasja to w ogóle maks konie. Wszędzie, jakby nie patrzeć, koniki. Mamy taki pokój. Oczywiście konie, oczywiście Patrycja. Bardzo duży pokój, fajny. Rowery spały piętro niżej, ale też w domu. Także jak najbardziej okej. Czy pani Patrycja jest gotowa?
No jestem.
No jestem. Bo fakt faktem to już jest o poranku, dzień następny. Wczoraj e, po prostu jeszcze zakupy robiliśmy, tym podobne i nie było czasu wam przedstawić. Po drugie już szarowa się taka robiła lekka, to nie było co pokazywać, ale tak to jest okej.
Tak, dzisiaj.
Aha, no i łazienka. Łazienka jest osobno, ale jest naprawdę spora. Z super napryskiem. Kawał łazieneczki. Dobra, no to co my? Już znieśliśmy swoje sakwy. Co żeśmy tam się napili, coś przyjedli. Jedziemy, widzimy się na trasie. Hejka.
Więc ruszajmy w drogę, niech wiatr nas gna, niech każdy kilometr do celu nas zbliża. Od gór po morza, od miast po wsie, podróż to życie, każdy to wie. Szlakiem marzeń, śladem gwiazd, przemierzamy swój świat.